Mówimy, grawitacja przyciąga. Mówimy, elektromagnetyzm przyciąga i odpycha. A co z pustką, tymi ogromnymi, niemal pustymi obszarami kosmosu? W czystej sieci determinacji pustka nie jest niczym, jest skutkiem relacji i może pchać świat do przodu. Teza C S D jest prosta. Jeśli przyciąganie w sieci relacji skupia materię w węzłach, to obszary niewłączone, pustki relacyjne, generują różnicę stanu. Ta różnica działa jak ciśnienie sieci, które rozsuwa węzły. Odczuwamy je jako odpychanie relacyjne. W C S D nie zaczynamy od rzeczy, lecz od relacji. Węzeł to miejsce silnych relacji. Masa, pole, ruch. Void relacyjny to obszar niewłączony, nieaktywny. Pustka nie jest niczym, jest stanem braku skutecznej relacji. Konsekwencja? Powstaje gradient relacyjny między węzłami a pustkami. Ten gradient to fizyczny kandydat na efekt odpychający. W skali kosmicznej obserwujemy przyspieszającą ekspansję. W C S D można to widzieć jako ciśnienie relacyjne obszarów niewzbudzonych, które nie podtrzymują gęstych relacji i rozprężają sieć. W mikroskali znany jest efekt Casimira. Różnica stanów próżni tworzy siłę. To empiryczna wskazówka, że pustka ma strukturalny wpływ, gdy porównujemy regiony. Zestawiając te intuicje, różnica stanu relacyjnego może generować wektor rozpraszający, czyli odpychanie relacyjne. Mechanizm C S D krok po kroku. Po pierwsze, węzły materii wzmacniają relacje. Po drugie, wojdy relacyjne ich nie podtrzymują. Po trzecie, między regionami pojawia się gradient relacyjny. Po czwarte, gradient generuje napięcie sieci, które działa jak ciśnienie. Po piąte, efekt netto to rozsuwanie węzłów, odpychanie relacyjne względem obszarów void. Odpychanie relacyjne jest wzorcem wieloskalowym. W mikroskali różnice stanów próżni i dostępnych modów. W mesoskalach topologię plazmy i pól. W makroskali wojdy kosmiczne jako strefy ciszy relacyjnej między supergromadami. W języku sił pytamy, kto odpycha kogo. W C S D pytamy, jaka metryka relacyjna minimalizuje napięcie sieci. Odpychanie relacyjne to nie nowa siła, lecz efekt regulacyjny sieci dążącej do równowagi gradientów. Szkic formalny. Niech gęstość relacyjną R R określa lokalną intensywność relacji. Jej gradient wyznacza kierunek napięcia, a strumień J R dąży do wyrównywania różnic. J R jest proporcjonalny do minus gradientu R R. Voids to minima R E R, źródła ciśnienia rozprężającego. Węzły to maksima R E R, ogniska przyciągania. Równanie bilansu pokazuje, jak sieć zmienia się w czasie pod wpływem lokalnej produkcji i zaniku relacji. Jak to sprawdzić? Po pierwsze, szukać korelacji między geometrią voidów a anizotropiami przepływów galaktyk.
Po drugie, porównać skalowe podpisy w symulacjach plazmy i w strukturze wielkoskalowej. Po trzecie, badać mikroskopijne różnice stanów próżni w układach rezonansowych o zmiennej geometrii. Po czwarte, śledzić wpływ historii relacyjnej. Voidy o różnych genezach powinny mieć różne profile ciśnienia. Czarne dziury to hiperwęzły relacji. Lokalnie rządzi przyciąganie, lecz globalnie, w obecności voidów, działa odpychanie relacyjne. To jak studnie grawitacyjne zanurzone w rozprężającym ośrodku. Metafora magnesów. Wyobraź sobie nie tylko magnesy, lecz powietrze relacyjne między nimi. Tam, gdzie relacji brakuje, tworzy się niż. Ten niż rozsuwa węzły. Nie chodzi o nową siłę, tylko o nowy opis tła, które pracuje. Pustka nie jest brakiem, jest wynikiem niewłączenia w relacje. Ta różnica stanu tworzy gradient relacyjny, który działa jak ciśnienie. Odpycha relacyjnie. W mikroskali widzimy tropy w różnicach stanów próżni. W makroskali, w geometrii voidów i rozsuwaniu się struktur. C S D spina tę skalę jednym językiem. Następny krok to testy. Symulacje gęstości relacyjnej, metryka voidów, mapy anizotropii przepływów.